Witamy wszystkich tu! Jedziemy! My Słowianie wiemy, jak nasze na nas działa. Lubimy, jak poruszasz tym, co mama w genach dała. To jest ta gorąca krew, to jest nasz słowiański zew. My Słowianki wiemy, jak użyć mowy ciała. Wiemy, jak poruszać tym, co mama w genach dała. To jest ta słowiańska krew, to jest ta uroda i wdzięk. Mamy to, czego nie ma nikt inny. Cenimy ten naturalny kształt. Wódeczka lepsza niż whisky i dżiny. Najlepsze u nas, cokolwiek byś chciał. Nie na swojskiej śmietanie chowane, delikatne, rumiane jak chleb. Nie ma lepszych od naszych Słowianek. Ten, kto widział i próbował, ten wie. My Słowianie wiemy, jak nasze na nas działa. Lubimy, jak poruszasz tym, co mama w genach dała. To jest ta gorąca krew, to jest nasz słowiański zew. My Słowianki wiemy, jak użyć mowy ciała. Wiemy, jak poruszać tym, co mama w genach dała. To jest ta słowiańska krew, to jest ta uroda i wdzięk. To, co nasze jest najlepsze jest, bo nasze jest. To, co nasze jest najlepsze jest, to nasze, wiesz? To, co nasze jest najlepsze jest, to nasze jest. To, co nasze jest najlepsze jest, to nasze, wiesz? W genach mamy to, czego nie ma nikt inny. Zjeżdżają do nas z wielu świata stron. Tu dobra wódka i dobre dziewczyny. Szukaj u nas idealnych żon. A nasze panie nie mają kompleksów, bo nie mają powodu, by je mieć. A w teledysku nie ma podtekstów. Jak nie wierzysz, to pojedź na wieś. My Słowianie wiemy, jak nasze na nas działa. Lubimy, jak poruszasz tym, co mama w genach dała. To jest ta gorąca krew, to jest nasz słowiański zew. My Słowianki wiemy, jak użyć mowy ciała. Wiemy, jak poruszać tym, co mama w genach dała. To jest ta słowiańska krew, to jest ta uroda i wdzięk. My wiemy jak, o, my wiemy jak. Hej! My wiemy jak.
Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie za uwagę.
Dziękujemy.
Życzymy Wam miłych, miłych, na pewno dobrych wrażeń, bo jeszcze będzie się działo. I z tego miejsca chciałbym Państwa zaprosić na jutro na godzinę 15. Będą walki rekonstruktorskie w Ogródku Jordanowskim rycerzy.
Była grupa Adams Family. Jeszcze raz, drodzy Państwo, wielkie brawa dla nich za ten wspaniały występ. Ja zachęcam Państwa do korzystania z naszych atrakcji, atrakcje dla dzieci, gastronomia, napoje 4,5%. Gorąco zapraszam. A teraz już tutaj z tyłu mnie będzie się instalowała grupa Andaro. To jest grupa z Kościerzyny, Andrzej Mrowiński i Dariusz Radkowski.
Żyjesz jak rakieta, wręcz uwielbiasz start. Mówią, mostów nie pal, śmiechem gasisz strach. Ziemia ta ma inny kształt, kostki wycięte z gry. Stoisz u fortuny bram, głodny kopiąc drzwi. O. Krzyczysz, że większy kontrast tylko czerń i biel. W życiu nie ma środka, kochaj, rządź i dziel. Ta zakrętka pali mnie, chociaż tęczy szal. Z kątem dobrze znamy się, jestem taki sam. Twój normalny dzień zawsze black and white. Kiedy kochasz się, zawsze black and white. Kiedy pijesz coś, zawsze black and white, and white, and white. Te kolory to zawsze black and white.
Pojawiliśmy się dzisiaj tutaj po to, żeby pokazać, że robotyka jest tak naprawdę dla każdego i już najmłodsi mogą się uczyć podstaw robotyki. Pracujemy na zestawach klocków Lego, dzięki czemu zabawa połączona z nauką daje dzieciom bardzo fajny efekt. A tak naprawdę od września jeszcze będzie ruszała w Kościerzynie Akademia Robotyka, żeby uczyć maluchów robotyki. Będziemy w przedszkolach i szkołach podstawowych.
Ale są teraz ferie, są wakacje. No to jak to zorganizujecie?
Zajęcia ruszają we wrześniu i we wrześniu też są zapisy na nasze zajęcia. Niestety liczba miejsc jest ograniczona, a wiemy, że zainteresowanie jest duże.
Jak to działa?
Jest to dłoń zbudowana z klocków Lego. Co ciekawe, zrobił to jeden z naszych uczniów, zresztą mistrz Polski w robotyce z Lego. Działa to na zasadzie trzech silników i trzech czujników dotyku. Idea jest taka, że po wduszeniu przycisku otwiera nam się palec. Cały komputer znajduje się tutaj w tym momencie, gdzie steruje naszym całym robotem. I to ma pokazywać, że z Lego da się zrobić naprawdę wszystko, a robotyka umożliwia budowanie i programowanie takich cudów.
Przed Państwem Bartas Szymoniak.
Dzień dobry, Kościerzyna, witamy serdecznie.
Miasto tańczy drżącego kankana, w barwnym mleku światło rozproszone. Dyszy niebo jak zgaszony dywan, namarszczony z flandryjskich koronek. Asfalt nisko ucieka przed światłem, w umarłym kadłubie ulicy. Można bardzo głośno mówić, można bardzo cicho krzyczeć. I dźwięk zacznie w banie nieba wnikać. Sam zostanę na czarnym asfalcie, balansując krawędzią chodnika. Latarniami miasto zgasi gwiazdy. Krótszym głosem z podwójny zniż. Wiemy, że lecą na taką sen. Tobie Warszawa w snach naszych śni.
Nucąc pieśniami żałobny nasz tren. Duszę głosy z ruin zgliszcz, pniemy się nocą na dachy Sejn. Tobie, Warszawo, w snach naszych śnisz, nucąc pieśniami żałobny nasz tren. Bluszczem głosów wschód ruin i zgliszcz, pniemy się nocą na dachy Sejn. Tobie, Warszawo, w snach naszych śnisz, nucąc pieśniami żałobny nasz tren. Dzięki, Kościerzyna. Wciąż pamiętam dobrze, kiedy miałem naście lat, życie biegło sobie obok. Nie kalkulowałem, brałem to, co chciałem brać, ostrożności nie poznałem. Potem zrozumiałem, jak wygląda tutaj życie, praca i funkcjonowanie. Wasi ludzie, którzy byli autorytetami, w oczach gasną na potęgę.
Już trochę Mam nadzieję, że podczas koncertu będziecie razem z Grzegorzem śpiewać. Premiera debiutanckiego albumu Grzegorza Hyży Z całych sił miała miejsce 27 maja 2014 roku. Od tamtego momentu światło dzienne ujrzały cztery single. Wszystkie podbiły serca słuchaczy i okazały się wielkimi przebojami. Na chwilę wstaję, Pusty dom czy Zagadka pozwoliły artyście ugruntować swoją pozycję na rynku muzycznym, a także zagrać na dzień dzisiejszy ponad 100 koncertów w całej Polsce. A teraz dla Państwa Grzegorz Hyży z zespołem!
Dobry wieczór, Kościerzyna!
W nocy dzień cicho schowam twarz, zupełnie tak bez powodu. A twój cień nagle zniknął ze ścian, już wiem, że to mój błąd. Już mi siły brak, nie słyszę twój głos. Musi być tak, nie szkodzi, czasem idzie źle. Musisz wybrać i sam.
Pogoda nam jeszcze dopisuje. Mam nadzieję, że do końca dzisiejszej imprezy tak już pozostanie.
You've been blind for years. I guess there's nothing more to do. Nothing left to say. Never ending ways and tears. Shadow dancing between us. Will they tear us apart? It's over. I feel like I'm dreaming. Might be made up for too long.
Hejo, wszystkim teraz mogę odkiwać po kolei. Cześć, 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 cześć. Cześć. Z częścią was się dzisiaj widziałem, na rynku byłem. Haha, o, tam z tyłu widzę, tak, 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 tak. Dobre szejki macie tutaj, takie. Lody o takiej nazwie, której wypowiedzieć nie mogę, bo by się źle kojarzyła. Zagramy teraz dla was jedną z naszych ballad. Świt nosi tytuł. No i już. Płyną dni bez chwil, bezwiednie już tkwię między jawą a snem, a snem. Wdycham świt do płuc, myśli pędzą, chciałbym stłumić ten zgiełk. Tam, gdzie jesteś ty, nie ma już mnie, już nie. Słyszę twój głos, czy wciąż śmiejesz się tak, jak obok mnie? Czuję twój wzrok, jakbyś była tu. Czy kiedyś ktoś próbował dać ci tyle nowych szans? I jak ja, czy próbował tyle razy ktoś naprawiać świat? Niebo drży od gwiazd, nie czekam na sen, już nie przyjdzie i tak, i tak. Gdzieś pod skórą w środku mnie
Ślady w szumie w tym. Co dzień sprawdzam każdy z nich, docieram tam, gdzie nie ma nic, już nic. Słyszę twój głos, czy wciąż śmiejesz się tak, jak obok mnie? Czuję twój wzrok, jakbyś było. Czy kiedyś ktoś próbował dać ci tyle nowych szans? I jak ja, czy próbował tyle razy ktoś naprawiać świat? Jak ja? Twój głos, czy wciąż śmiejesz się tak, jak obok mnie? Czuję twój wzrok, jakbyś było. Czy kiedyś ktoś próbował dać ci tyle nowych szans? I jak ja, czy próbował tyle razy ktoś naprawiać świat? Czy kiedyś ktoś próbował dać ci tyle nowych szans? I jak ja, czy próbował tyle razy ktoś naprawiać świat?